Dwa.
Dzień dobry, widzowie, dziś będziemy mieć wojnę z Borneo.
Siemano, siemano. Berneo.
Berneo, oczywiście.
Borneo, no.
No.
Borneo.
Borneo.
No.
O. I za ogólnie tutaj mamy państwo Diamonds wypowiedziało wojnę. Tutaj gdzieś mamy. O, tutaj przeciwko.
I ogólnie pierwsza rzecz, jak zawsze, prosimy was, żebyście wbili z linków w opisie na naszego Discorda i ten. No i zapraszamy, rekrutacje są codziennie do naszego państwa.
Jak pójdę?
No, tyle na razie. <laughs> Z mojej promocji takiej mini.
Tylko bym musiał wam wyłączyć ekran, żebyście nie mogli widzieć. Bo musiałbym coś wyłączyć.
A? Dobra, to tak, jeszcze zostało ile? 5-6 minut do wojny, nie?
Tak, tak. I ogólnie to no,
Jutro i jeszcze, a w sumie nie będziemy wam zdradzać szczegółów, co będziemy robić jutro, jakby jakie mamy. Nie będę wam spoilerował, o!
tak. Tu ogólnie no coś.
Bo my mamy parę rzeczy już na jutro zaplanowane.
Tak. Ogólnie to postaramy się codziennie wyrzucać odcinki, ale no niestety czasem też są problemy z YouTube'em, nie? I z programem.
Serwerowe.
Tak. Z programem, gdzie edytuję, też są czasem problemy. I ogólnie to, no, to tyle bym mógł do was powiedzieć.
No.
Oczywiście bym was o zachęcanie, no, bym was prosił o 15 zł, bo zbieram.
I jeszcze chciałem powiedzieć, mam dla was taki konkurs, o którym tak, każdy od tego momentu, po publikacji tego filmu, jakby każdy, kto zasubskrybuje ten kanał, będzie, o, zaczyna się wojna, będzie miał, każdy sub równa się 2000 na Godplayu, czyli że każdy wasz nick musicie podać jeszcze w tym komentarzu wasze niki i będę losował w następnym może odcinku, może jeszcze następnym, o tyle, ile wbijecie pod tym jakby w ogóle subskrypcję tego publikacji tego filmiku.
Tak, i jeszcze bym miał do was wiadomość, że zbieramy na cele charytatywne.
Na cele charytatywne zbieramy oczywiście 100 zł i zachęcam Was oczywiście, no nie chciałbym tak od razu prosić, tylko zachęcam Was po prostu, żebyśmy zebrali pieniądze na oczywiście.
Na pieski?
Nie, nie. Akurat będziemy teraz zbierać na o córeczkę Malwinkę, której brakuje oczywiście 4 miliony i 400 zł. Oczywiście tutaj linka dam do komentarzy i prosiłbym was, abyście no, wesprzeli no to dziecko, poprosiłbym was, bo ja znam, to jest tylko
No, to 4 miliony to jest naprawdę spora. Każda stówka, każda 20 zł, każde 10 zł się liczy.
nawet złotówka się liczy.
Nawet każdy grosz. Grosz do grosza i się uzbiera.
Tak. I możemy później, i my przypniemy ten, po prostu wyślemy, jak będziemy mieli dostęp do Tipply, tak, to wyślemy wam ten zdjęcia, że dodaję, że wysyłamy zdjęcia do Siepomaga.
Link.
I tyle bym wam dać ogólnie.
No. Dobra, to teraz przejdźmy do odcinka od razu, że to tak, chodzi nam teraz, czekamy na wojnę, bo chyba zostały jakieś 2 minuty.
Do rzeczy. Tak, no, za
Boże, za około 15 minut, czyli że jakieś jeszcze z 2 minuty zostały.
No, 3, 4.
3. No to co? Pff.
No.
To o czym mamy jeszcze tak powiedzieć ogólnie? Chyba
One eternity later. One eternity later.
dupa, no, jakby tych czyli, a czemu Oskiego Boskiego nie biją, no? Co to jest, no? Idę do państwa mojego. Dzięki Bajo. Dobra, dzięki Bajo. Co macie z niego? Buty i duszę. To daj.
Jest!
To daj.
Tepnąłem się, tepnąłem się! Jestem. Ej, wychodzimy, bo oni mogą nas zabić.
Stary, ja się wystraszyłem. Ale oni nas... Dobra, chodź do podziemi, ja szybko...
Dawaj do sekretnej bazy chowamy. Do sekretnej bazy chowamy.
A to czekaj, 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 idę coś szybko tego itemy do zakrywania. W sumie, tak szczerze, to nic w sumie nie mamy. Jedynie hajs to jest nasza podstawa.
Kuźwa.
Nagrywasz to teraz, czy nie?
Nie, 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 nie. No tak, tak, tak.
Zatrzymałeś czy nie? Dobra, kurde, no ja pierdzielę. <sighs> Cóż, trudno. Odrobi się itemki tam w 2 dni może.
Nie wiem, chodź zobacz, to zabrałem.
Nie no, przesadziłem.
Patrz, to wszystko zabrałem.
No jak mam wyjść, jak tam jest ten, jak...
Chodź tu, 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 tu jestem.
No i ja już więcej nie robię. Ja PDD.
Tylko nic, ta to wszystko.
Co to było? Czekaj, masaklikam. Git. A moje itemy zebrałeś?
Nie, nie mamy.
Mogę sobie posprzedawać troszeczkę? Węgiel sobie posprzedaję, bo dobra, jest taniej, ale... Dobra, złoto sobie sprzedam, szmaragdy i tyle.
Ale kuźwa, ale tak nie można przecież!
Ja. Ale pomaganie we wojnie, co to jest, no? Teraz nagrywasz?
Dobra, lecimy na nich, dawaj winner. Oj. <laughs>
Masz downa.
Chodź tu. Uważaj!
Debil. No kurna, no. No ja Bo ja wojnę przegram z zombiakiem.
Ja ginę.
A w którą stronę to było?
<laughs> W tamtą, w tamtą, prosto, prosto, chodź! Chodź, tepnij do mnie, tepnij do mnie.
Kurde. Ja mam nie obchodzi mnie, to może sobie tam nabiję. Ja widzę twój nick, widzę twój nick.
Tepnij!
Nie, no nie, chill, chill, chill. Idę, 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 idę.
Czekaj, kit.
Ja pierdziu. A jaka przypał, jak kurde, ja itemów nie wiem.
No nie naprawdę.
Chyba Niki, tak mi się wydaje.
Ale oni...
Widzę Niki.
Ej, oni dadzą te ity. To jest nie dadzą. Widzisz?
Nie chcę cię, nie musisz. No widzę.
A nikogo chyba nie ma w tej. Jak ktoś jest, to logo, nie?
Dobra, chociaż kurde kile. Potrzebujemy jeszcze parę kili. Ale myślisz, że mi się chce logać.
No ja latam.
Berneo, dobra, to już jest to, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to.
Uważaj.
Ej, tu są typy, dwa typy, dwa typy.
Oni.
A, wbijam się w nich. Jak to jest oski, jest boski. Nie z tej strony, nie z tej strony, nie ta strona, nie ta strona. Szybko, szybko, szybko.
Spierdalają do mnie.
Ej, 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 ej.
Jeden idzie od mojej strony.
Jak oni dali im moje itemy, to ja pier... Ty szujo.
Tak, idzie, idzie, idzie.
O, free diaks mieczyk. Mieli mój diaks mieczyk i itemy odzyskuję. Dobra, git, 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 git. Odzyskuję pomału itemy. I ty. Mata mnie uderzyła.
Dobra, jest już wojna.
To mnie
Ogólnie to chyba nic nie mają takiego fajnego.
No. Myśleliśmy właśnie, że będzie coś lepszego, ale kurde. Szkoda, szkoda.
Kurde śmiecie.
Ktoś mnie uderzył, tylko nie wiem kto, tylko jestem u samej góry. Ej, tepł mnie człowieku na najwyższy punkt, jakieś 20 kratek wyżej. Dobra, jestem, idę, idę, idę. O kurde, zginę. Dobra, nie, żyję, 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 żyję. Ej, Znasiak, zabijaj, zabijaj, zabijaj. Owce im zabijam.
Ej, ale mi dużo zadał.
Po co on mnie bije, nie? Nie wiem, on tak czy siak zginie.
Ej, daj szybko ten jedzenie, daj szybko jedzenie.
Nie mam jedzenia.
No nie gadaj.
Dobra, nie wiem. Mam sporo, chodź, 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 chodź. Jestem za linią, jestem za linią, bo ktoś tu jest. To ty, masz, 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 masz.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko!
Dobra, masz cały stack.
Dawaj, chodź, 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 chodź na nich.
Mam chlebka pełno. Bo wojna się kończy dopiero za godzinę, nie?
Wiem.
Dobra, to chodź. Ej, dobra, siema, mam do ciebie pytanie. Napisał do mnie jakiś typo, ale to nie wiem, on nie jest chyba z tego.
Nie, na razie nie odpisuj. Idzie, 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 idzie.
Nawet nie mogę, bo mam bana muta za nic. Dobra, idę, idę, nie. Kurde, hitnął cię.
Ej, chodź, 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 pomóż!
Karmel jest w środku.
Pomóż! Ej, chodź szybko! Człowieku! No szybko, serio!
Gdzie ty, gdzie, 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 gdzie?
Tu! Tu gdzie byliśmy!
Idę, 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 czekaj, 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 chill. Giniesz?
Tak! Ej, on ma jakieś cheaty!
Ja mi tak laguje, że ja nie wiem, czym ja biję, nie? Widziałeś to?
Ja biję sikierą!
Ja myślę, że to typa to zombie. <laughs> A nie mogę.
Ej, idzie, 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 idzie!
Dobra, nie chce mi się. Ja myślę, że to netherite po jego skinu, nie?
Pierdzielamy się, dawaj.
Dobra, nie, chodźmy z innej strony, bo ten... Oni nas będą hitować, żebyśmy tylko skrzynek nie okradli. Tak szczerze. O, dobra, oni... Sekunda, sekunda, szybko, szybko, szybko. Dobra, jest, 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 jest. A byłeś w tym magazynie u nich?
Ej, no widzi mnie, kuźwa! Ten serek jebany! Chodź, pomóż mi, proszę cię, no kurwa! A ja my tepnie zara, nie, nie! <laughs> No, no i dupa.
Ej, ty gadasz teraz, jakby masz...
Jestem kotem.
Gadasz?
<laughs> No. Tylko myślę, ja widzę hitboxy.
To nie przeklinaj na filmie.
Przepraszam bardzo.
No właśnie. Przepraszamy za niego, on czasami... No w sumie każdy chyba z nas.
Czasami tak mam.
Wiecie. No, ja też tak mam.
Ogólnie to kanał jest for fun, nie ma na celu nikogo obrazić.
No. Czasami się tam wymsknie, nie? Co, nie, co?
No, ten czas.
Czasem.
3, 2, ale oni nic nie mają.
2, 1. No właśnie, bambusy!
Bez kitu.
W sumie gdzieś mam te bambusy.
Dawaj, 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 dawaj. Ale on nas widzą.
Ale pod ziemią może mają coś. Pod ziemią na...
No ten serek, no ty.
No nie wiem, oni mają jakieś...
Ej, ten śmieć mi tu jest.
Spokojnie, spokojnie. No czemu nie mogę tutaj nic niszczyć? Nie wolno robić tego obecnie w wojnie. Czyli, że nie mogę bloków niszczyć?
Nie.
No what the hell?
O, na hita go zawaliłem. Ej, ale to jest do dupy.
Ej, wiesz, że ja nie mogę jakby bloków niszczyć? Że bloków nie mogę.
No wiem. Ej, ale szczerze to jest do dupy, że.
Ja pierdzielę, sorry. No co za szczylek. Za szczylek. Szczylek. Hehe. Ej, kile mi się nabijają, fajnie, fajnie. Ej, a to się wyświetla, że ja zabijam ludzi?
No, tylko mnie, ja widzę.
Tak, wyświetla się, tylko że na mapie tego nie widać. Ej, to jest super. Ej, jakim cudem na czubku drzewa najwyższego się zrespił zombie?
Na pierwszego chyba.
Hakysz, psik. Poszedł mi stąd. Poszedł mi stąd. W sumie więcej punktów dla nas. O, jeszcze dusza. Pięknie, dziękuję. No chodź, no chodź, no chodź.
Dawaj, no dawaj szybko!
No czekaj, bo ja mam antylogout, bo oni mnie hitają, nie mogę wejść za linię dosłownie.
Ty masz tego serka?
Oni mnie... No, zabiłem już tego jednego, dusza z niego poszła. I dobra, ten Karmel ma, nie wiem, on próbuje mnie zabić, nie?
Bo się nawet nie.
Próbuje.
Kuźwa, do mnie idzie ten śmieć.
Mi amore. No kurde, ty śmieciu, idź. Sorry, ale... No jak on... Nie wiem, on ma człowieku timera chyba.
Ale on ma chyba też cheaty. On ma też hitboxy.
On człowieku mnie... Jak cudem on mnie przez ścianę uderzył? Powiedz mi jak. Helna.
No ja ich na hita biję, no.
Zabijaj go. Dobrze, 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 git. Tylko, że ten... Jakim... O, dobra, tu jesteś. Dobra, jakbym miał, kurde, strzały, to bym był dosłownie wygrał.
A kurde.
A to jesteś ty.
Ja mam strzały! Chcesz?
No rzuć, rzuć, ja mam piątkę łuk. Szybko, szybko, szybko. Czekaj.
Masz tu, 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 tu są!
Dobra, ej, dobra, jestem teraz, każdego zdejmę z każdej odległości. Mam takiego aima, widzowie.
No to wiadomo.
To nie tak, że kiedyś sobie nie trafiłem nawet w szkieleta.
Ty masz, człowieku, topkę zabójstw. O.
Co?
No i idą do mnie, no ale ja tak nie lubię tego serka.
No to nie tak, że mam topkę zabójstw tylko przez łuk.
Ale on się umie bić, ten serek. I szkoda, że się mobów nie zabije.
O, awczy, on se awczy, on se awczy, awka ma, awka ma. Nie uderzajmy go. Niech se awczy, chłopak. Nie bij mnie! Bo cię rozwalę. Nie no, co za...
Żebyś zginął. No i git, no i sigma.
Nie, nie, nie.
Ej, jak będziesz ginął, to powiedz. Ja się obronię. Ej, kurde. Ej, dobra. Ej, lód z nich i znaczy, wiesz, kile dla mnie to też, nie? To dla mnie to jest super. I jeszcze dusze jak pięknie z nich lecą, to jest... Mua, wisienka na torcie.
Ja w ogóle nie mam duszy jednej.
Ja mi dropła z niego właśnie, bo tego sterka.
Ej, ale ten typek ma też chyba hitboxy włączone. On ma też cheaty.
Ej, nie wiem, ten sterek ma jakieś malutkie hitboxy. Ja sobie w niego trafić nie umiem.
Ale on ma cheaty, bo on mi widzi.
No co ty nie powiesz, ja na shifcie stoję, a ten mi bije przez ścianę. No co to jest? O kurde.
Dobra, zajmuj ich, zajmuj ich!
Dobra, ty okradaj. Ten af... Czy ten awczy? O, wylogował się. Zlogał, zlogał, zlogał. Bocik.
Ej, ale to jest głupie, że...
Stary, będziemy mieć milion punktów.
Ej, villagera im zabijam!
P.
Dobra, S. Pługa.
Wars menu. Chcę zobaczyć wars menu, tylko menu. Aha, podczas walki. War menu, menu. Czekaj, sprawdzę tylko menu szybko. Menu, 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 menu. <clears throat> I też jeszcze co? No to tak. Ej, w sumie jeszcze ile zostało? Z 50 minut. Ej, to w sumie widzimy się za chwilę, jak będzie się coś ciekawszego działo. Bo teraz na razie to jest tylko celognę najgorzej.
Tak, widzimy się za chwilę. No i właśnie mojego kolegę zabili.
Ojeb. No i dupa.
Nie! Jezu! Jezus! Ej, w ostatniej sekundzie się rozłączyłem! Ja pierdzielę! Ale to będzie film! Nie, to będzie, człowieku, taki kuźwa film! Ej, ja teraz nie wchodzę na serwa!
Ale co?
<laughs> Nie ma bata!
Jestem na drzewie, jestem na drzewie. Oni mi...
Ale są wszyscy u ciebie?
No ta, no gonią mnie, no! Albo nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, bo oni się tu rozsypali. Mój nick Bartix. Ej, kto mnie zabił? Co za szmata.
Oj.
No i kurwa, no i debil jebany. Sfel.